Cześć, witam się z Wami. Nie wiem, jak to będzie, czy to będzie jeden vlog, czy to do czegoś dołączę, więc wiecie, asekuracyjnie witam się z Wami. Tutaj mam jedną paczkę, tutaj mam drugą paczkę. I co ja tu mam? Znaczy ja wiem, ale idą święta, mogę udać, że wiecie, że niespodzianka świąteczna. Włóczki mam. W takich, no chyba widać, świątecznych kolorach, co? Widzę, że tak trochę jest ciemno. Może tak? Tak chyba jest jaśniej, co? Lepiej. Tu są włóczki, bo chcę zrobić jakieś tam ozdoby świąteczne. No nie za dużo, bo już jest późno. Właściwie nie, no 4 grudnia, ale jakieś takie czapeczki chciałam zrobić na choinkę. Ten jest taki fajny, no chyba jest sztuczny, to polamid. Czuć w dotyku, że to jest takie sztuczne, ale z błyszczącą, taką sterczącą nitką. Wzięłam czerwony i zielony i tak myślę, no coś, coś. No wiecie, a jeszcze biały wzięłam. No. Generalnie chciałam zrobić takie ozdoby na choinkę w postaci czapeczek, takich małych czapeczek, bo widziałam, no nie wiem, gdzieś tam widziałam, mogłam i na Facebooku, na TikToku, gdzie jeszcze mogłam widzieć, na Instagramie, że robią takie małe czapeczki, wiecie, jak dla lali i później można to powiesić na choinkę. Skoro to jest małe, to to się będzie szybko robić, więc spróbuję to dzisiaj taką sobie, spróbuję po prostu podejdę do tematu. Mam nadzieję, że parę zrobię. A te wzięłam też, bo takie fajne, błyszczące, już takie stricte są świąteczne przez tą taką nitkę błyszczącą. Podobają mi się. To czyli wzięłam to. Tutaj sobie szydełka naszykowałam. To chyba mogę. O, uwaga. O, otworzyło się. Oj, wzięłam sobie taki pakuneczek. To są ściereczki. Fajnie zapakowane, prawda? Można by było na prezent, ale ja wzięłam dla siebie. Sobie prezent zrobiłam. Tu przyznam się szczerze, że trochę fakt, że nagrywam na YouTubie i chciałam nagrywać vlogmasy, to przyznam się, że to mnie tak zmobilizowało, jakby dało mi pozwolenie na to, żeby sobie kupić takie ładne ściereczki, bo powiem Wam szczerze, czasem to mi jest szkoda na takie rzeczy pieniędzy. No a teraz pomyślałam, dobra, zawsze będzie coś, wiecie, może jakoś tak klimatycznie na tych filmikach, no i też nie ukrywam, bo dzieciom też będzie milej, no bo takie klimatyczne, bożonarodzeniowe rzeczy Po prostu jakoś tak fajnie się w domu robi w tym czasie, prawda? Jak się tak ozdabia. I moim dzieciakom też się to na pewno spodoba. Także takie podwójne przyzwolenie. Dzieciaki, YouTube, ja trzecia, bo chciałam, więc mam taki prezent dla siebie. I wiecie, co sobie wzięłam? Wzięłam sobie fartuszek. Kupiłam go dlatego, że ja praktycznie nie mam czerwonych ubrań. Tu mam taką jedną koszulę z jakimś takim trochę bordo, trochę czerwień. Kupiłam sobie jedną bordową bluzkę i taką podkoszulkę waszą, jak byłam, to wzięłam też taką świąteczną. Czyli mam właściwie tak, taką koszulę, jedną bordową bluzkę i jedną sobie taki t-shirt wzięłam w Auchan. Więc jakbym chciała, wiecie, dla Was coś bardziej, żeby tak czerwono było, to mówię, wezmę sobie jeden fartuch, nie? I wtedy zakładam czarną bluzkę czy jakąś tam i zawsze jakoś tak bardziej kolorowo, świątecznie. Nie wiem, czy ja wejdę w niego, bo tak tutaj, ale ma sznurki, to mam nadzieję, że mnie złapie w obwodzie. Zobaczymy. No dzisiaj się nie pokazuje, ale nie pamiętam, ile to kosztowało. No jakbyście chcieli, to mogę poszukać. Później Wam pokażę. Na razie, moi mili, wezmę sobie, myślę co, z czerwonej włóczki zrobię, wiecie, czapkę. Ale ona jest za gruba chyba trochę, ta włóczka. Tutaj jest szydełko 3,5. Ja ją wzięłam, wiecie co, bo ona mi cenowo pasowała. Czy nie mogłam znaleźć jakiejś mniejszej? Wezmę mniejsze szydełko i zobaczę. Zrobię czapkę taką. Jakby to powiedzieć, no czapka będzie czerwona, taka obwódka, ten ściągacz pod czapką dam biały. A pompon może taki, żeby był taki błyszczący, nie? Idę, zrobię sobie na spokojnie i potem w razie co, jak już nabiorę, wiecie, pewności w ruchach, to coś nagram z tego. Tutaj chciałam Wam pokazać z bliska te włóczki. One, jak się je dotyka, no to są bardzo sztuczne. Czuć po prostu sztuczność, plastik 100%. Ale są takie świetne, efektowne, bardzo mi się podobają. Ta błyszcząca nitka, ten zielony mógłby być może... O, taki, no ten może nawet nie. Coś między tymi dwoma, żeby było. O coś bardziej, o, taki. Może, prawda? Ale nie narzekam, staram się nie narzekać. Cieszę się, że wzięłam te, bo są właśnie takie fajne, błyszczące. Wiecie, mam nadzieję, że po prostu nie wzięłam je tylko po to, żeby się kurzyły, ale że coś ich może z tego zrobię. Te to są takie zwykłe, to chyba nawet bym powiedziała, że o 50% bawełny, 55 bawełny, 45 akrylu. To czyli takie wzięłam 3, 4, bo jeszcze wzięłam czarną.
I jeszcze wzięłam taką czerwoną, powiem Wam, ona jest taka trochę bardziej błyszcząca. Silky Effect. No jest taka błyszcząca, fajna. Ale na razie spróbuję z tej, tylko że no trochę jest grubawa. Trochę jest grubawa, tak jak mówiłam, szydełko jest 3,5. Ja wezmę 2,5, zobaczę, jak mi się będzie robić, czy ja coś wiecie. No czy machnę z tego czapeczkę, czy nie? Tutaj mam z bliska. O, maszcie los, tutaj jest. Jak to się nazywa? Nie pamiętam. Gasidło. Gasidło do świecy, tak. No fajnie, tak powiem wam, fajnie to wygląda, nie? Zapakowane już tak. I tu jest jakaś taka chyba w te dziadki do orzechów, w paski i taka gofrowa to się nazywa, waflowa może. Nie otwieram na razie, potem zobaczymy. Na razie, wiecie, nie chcę się rozpraszać. Próbuję robić te. Próbuję po prostu zrobić czapeczki. Biorę dzidę i idę. To jest taka resztka, wiecie, ziemniaków sprzed, no nie wiem kiedy, paru dni. <laughs> Lubimy bardzo, ja i mój syn szczególnie, smażone ziemniaki, ale tych jest tak mało, że wiecie, cosik tu dodam zaraz, żeby było więcej. To taki przedobiad, a tu będzie obiad. Lampki świąteczne, susz mi tutaj podśmiarduje. Dobrze, a tu są, a tutaj, o, kładę, wrócę i będę musiała sprzątać. Powiem Wam szczerze między nami, że dla mnie to tutaj jest za mało oleju. Ja muszę dolać. Idziemy po tych pięknych lampkach. Po olej też. W świątecznej oprawie jest olej. Ładnie się błyszczy to wszystko. I te lampki ładnie się odbijają w kafelkach. W ogóle te kafelki, powiem Wam taką tajemnicę. Boże Narodzenie miało znaczenie przy wyborze tych kafelków. No, chciałam właśnie, żeby wiecie, żeby mi pasowały. W ogóle wzięliśmy je, bo nam się podobają, ale była analiza, czy do Bożego Narodzenia będzie pasowało, czy nie. No, kładę. Wiecie, ta bułka tarta później odpadnie. Trochę się pewnie przypali, trochę coś tam i zagęści sos. To jest jedna sprawa. Tutaj mamy te świąteczne lampki. Brudny kubek po kawie, ale kubek ładny.
Taki dosyć prosty, nie? Jak są niektóre takie mega, jakieś takie mega. <laughs> Jak są niektóre takie bardzo zdobione, a ten jest prosty w kształcie. I tutaj też ozdobienie jest też takie dosyć proste. No, jest klimatyczny, no. Dobra, to co? Zrobimy... O, czary mary będzie teraz. Świąteczne czary mary. Czary mary, hokus pokus. Twoja stara to Ford Focus. No magia. Magic. <laughs> A tutaj smażymy, ale myślę, czy na szóstce, czy... Dobra, niech się waży, niech się smaży. Truskawkową mam. A zrobię truskawkową. Mam truskawkę, to znaczy mam jeszcze malinową, ale wyciągnęłam truskawkową i ją po prostu sobie zaleję. Patrzyłam sobie na to jabłuszko. Jakbym dodała jabłuszko do herbatki, ale to nie dzisiaj może. I nie teraz na pewno. Elegancko. Elegancko tego. No dobrze. A trochę się już przysmażyły. Będzie ok. Będzie co jeść. Podsypałam je. Miałam ziołami Małgosi, ale nie. Podsypałam przyprawą do ziemniaków, tylko ta przyprawa, ona jest bardzo sypka. O, tak widać. Sypka jest tutaj, nie ma żadnych kawałków. Wiecie, po prostu jest taka jest, no. Dobra, wsypię tutaj trochę. Na złe na pewno nie wyjdzie temu schabowi. O, widzicie? Taka jest. No normalnie, moim zdaniem. Nie wiem, jakie wy macie doświadczenie, ale jak jest przyprawa do ziemniaków, pomieszam to. Myślę, że złe nie będzie. Jak jest przyprawa do ziemniaków, to... Mówię to trzeci raz. Jak jest przyprawa do ziemniaków, przynajmniej tak, z którą ja mam doświadczenie, to ona po prostu ma jakieś tam kawałeczki, a ta jest taka sypka, ale to nic. Dzisiaj jest vlog bez twarzy, bo byłam u fryzjera i zostawię sobie tę słodką <laughs> tajemnicę. Tajemnicę wyglądu, bo że się no ufryzjerologowałam, to wiecie, ale zostawię sobie to, jak wyglądam. Myślę, że na tego vloga z choinką. No, to sobie zostawię. To sobie zostawię. Czekaj, tu muszę dolać olej jeszcze. O, dolewam.
I smażę dalej. Panieruję w tej bułce, powiem Wam. Zimny olej. Tu są ziemniaczki, o. Ziemniaki są na wagę złota. Tyle Wam powiem. Co ja zrobiłam? Dodałam przyprawy do ziemniaków. Nie wiem, czy trochę posolić. Jajka chyba powinnam trochę posolić, prawda? Trochę soli. I trochę pieprzu. Nie wiem, czy tej soli to jeszcze może. No i co, ja je raczej wymieszam. Też może być trochę sucho tutaj, ale dobra. Uwaga, leję. 4 jajka dałam. Mam nadzieję, że nam to wystarczy. Może powinnam 5 na nas dwoje. Jeszcze muszę wody chyba dogotować. No, tak myślę. Jak to się mówi, ogólnie smaczne, ale muszę sobie czymś, wiecie, jednak podkręcić. Wezmę sobie serek z łososiem. Będę sobie maczać. Jak to będzie, moi drodzy, smakowało z tym? Very bardzo smaczne. No, ja to jestem głodna, ale nie, jest ok. Także życzę sobie smacznego. Dziękuję za udział w audycji.